Zwłaszcza teraz, kiedy mam tę infekcję wirusową, działa to rewelacyjnie. I po każdym razie, jak robię praktykę, czuję dużo więcej siły, dużo więcej energii i zmienia się tutaj w płucach, w oskrzelach, w drogach oddechowych, z tyłu głowy. Jeśli chcesz szybciej wychodzić z infekcji dróg oddechowych i naprawdę wzmocnić płuca i poprawić oddech, ja właśnie teraz przechodzę taką infekcję wirusową. Wystarczy naprawdę kilka minut, bardzo szybko wyjdziesz z infekcji. Zresztą to po prostu poprawi też Twoje całe samopoczucie. Porusza limfę, porusza energię, wzmacnia płuca, poprawia oddech. Nawet jeśli masz mało siły, nie możesz wstać, to możesz to ćwiczyć na siedząco i zobaczysz efekt. A dźwięki tybetańskie autentycznie leczą. Przy dźwięku ong i lu, który tutaj właśnie zobaczysz, luzuje te stagnacje, które się tam potworzyły, te blokady energetyczne, które tam są w wyniku tego, że są wirusy, że jest bakteria, że jest śluz, że cokolwiek zalega w Twoich płucach i dzięki temu możesz normalnie oddychać. One rozblokowują też tutaj zatoki i kark. Za każdym razem, kiedy zrobię dźwięk, puszcza mi ból tutaj z tyłu głowy, na karku, na szyi. Po prostu trzeba z tego korzystać, żeby zadbać o siebie jesienią, zimą, żeby zadbać w ogóle o siebie przez cały rok w kryzysowych sytuacjach, w ciężkich sytuacjach. Wtedy, kiedy naprawdę czujesz, że nie masz wsparcia i potrzebujesz więcej siły wewnętrznej, koniecznie Promienny Lotos Qigong dla kobiet. To jest potwierdzone przez wiele kobiet, które to już zrobiły ze mną na kursie, przez setki kobiet, które praktykują to na całym świecie. Jest kurs online, który teraz ruszył na żywo. Spotykamy się w poniedziałki o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Wszystko jest nagrywane. Jeśli Ciebie na tym spotkaniu nie będzie, dostajesz nagranie. Można jeszcze do dwudziestego szóstego października dołączyć z małą zniżką. Koniecznie zajrzyj w w w kropka kalyanii yoga qigong kropka com kropka p l lub link w opisie lub w komentarzu. Zajrzyj tam i dowiedz się, jak stosować tę praktykę na co dzień, kiedy i co stosować, żeby uleczać swoje ciało i czuć się dużo lepiej, bo nie musisz wszystkiego brać. Ważne, żebyś wiedziała, jak używać cały zestaw, więc bardzo dużo praktyk, których możesz się nauczyć przez osiem tygodni. Zajrzyj do opisu, zobacz, jak działa dźwięk Ong, jak działa dźwięk Lu, jak działa Feniks powstający z popiołów i dlaczego to jest tak bardzo pomocne. Dlaczego to aktywuje właśnie Twoje płuca i jest niezbędne dla Ciebie na jesień i zimę. Pa!